Siemanko, witam Was ponownie, Kuba z Wypad z kraju do raju. Wybieramy się na Cala Brandinchi, czyli jedną z to bardziej topowych plaż na Sardynii. Położono niedaleko Olbii, jakieś 15 km na południe. Parking wita nas już 2 km przed plażą. Pomieści on pewnie z 5000 samochodów, bo ciągnie się przez kilometr dobry i co chwilę się parkuje. Jak się zapełnia, to odcinają możliwość wjazdu na kolejne. Parkowanie 1,5 euro za godzinę. Wszędzie piach, luz. No i ruszamy na plażę, szukać plaży, bo zdaje się, że spory kawałek mamy do niej. Jak zwykle objuczeni całym sprzętem. Biegniemy. Na szczęście nie jest tak bardzo gorąco. Godzina 10. Samochodów na parkingu z 800, dobra. I tak wygląda woda na Cala Brandinchi, zobaczcie. Po prostu lazur, czysty lazur. Nic dodać, nic ująć, zero fal, nic się nie rusza, czasem coś dygnie, ale generalnie woda jest lazurowa, lazurowa, tylko i wyłącznie lazur. Na Cala Brandinchi w sezonie 2022 leżaki kosztują 20 euro za dwa leżaki z parasolem, plus 5 dopłaty, jeśli chcecie być w pierwszym rzędzie. Ale ten pierwszy rząd musicie sobie <laughs> zarezerwować kilka dni wcześniej, bo jak się okazuje, to jest niemożliwe, żeby w ogóle cokolwiek zapłacić o godzinie 10. Być może dlatego, że jest sobota. Jeszcze sprawdzę to w poniedziałek, ale generalnie wygląda na to, że nie ma takiej opcji w ogóle, żeby tutaj skorzystać. Trzeci rząd tam pan zaproponował. Pierwszy mówił, że jest niedostępny, potem zaproponował, jeśli mu dopłacimy jeszcze 10 euro na boczku. Więc 30 euro za leżak, dwa leżaki z parasolem to jednak jest gruba, gruba przesada. Uzbroiłem się w mikrofon antywietrzny i antyfalowy i podsumowując Cala Brandinchi, Spiaggia Brandinchi, generalnie na pierwszy rzut oka po pierwszym dniu sprawiała wrażenie plaży jak we Władku, bo pogoda była słaba i tak mi się tylko zdawało. Natomiast po kilku dniach mam wrażenie, że to jest jedna z fajniejszych plaż na świecie. Trochę skomercjalizowana, bo w kilku miejscach znajdziecie bary, bo w kilku miejscach znajdziecie sprzedawane parasole od 25, od 20 w zasadzie 25 w pierwszym rzędzie, a nawet i 30 w bardziej ekskluzywnym miejscu za dwa leżaki i za parasol.
Ale też dużo lokalców tu przybywa, każdy może rozłożyć sobie parasolkę, każdy może rozłożyć sobie leżaczek i spędzić nawet cały dzień. Ludzie tu chillują, ludzie tu plażują, ludzie tutaj w sobotę, tak jak dzisiaj, mają dni, które spędzają z własnymi rodzinami, jedzonko rozkładają, piwko się leje i to gęsto. Jak zakładam, wszyscy przyjechali samochodami. Więc podsumowując, plaża według mnie na dzień dzisiejszy najlepsza na Sardynii, porównywalna do jednych z najlepszych plaż, jakich byliśmy na świecie. Piasek bardzo biały, bardzo drobny, jak na Koh Hong w Tajlandii, przynajmniej do naszego numeru 1, czyli Cayo Blanco na Kubie, to jeszcze mu troszkę daleko, ale niemniej jednak, jeśli popatrzymy na to, że godzina 40 z Wiednia, 2:20 z Warszawy i możemy być na Sardynii w takim pięknym miejscu, to zdecydowanie, zdecydowanie bardzo jesteśmy na tak. Ja jestem w tej chwili na miejscu może nie jakimś tam super kulturalnym, jestem na wydmie. Tutaj jest zakaz rozkładania leżaków, zakaz spędzania czasu, natomiast sporo osób tu przychodzi za potrzebą. Miejsce też takie po prostu, które sprawia, że ta plaża nabiera jeszcze więcej takiego jakiegoś kształtu takiego fajnego, bo z jednej strony mamy tak epicką miejscówkę, biały piach, wszędzie lazur, 100 metrów można iść, dalej woda jest po pas, nie ma żadnych glonów. Z drugiej strony mamy full naturę, bo mamy rezerwat, mamy tutaj jeziorka z tej strony, mamy rezerwat zwierząt, tam dalej już nie ma przejścia, tam dalej już w ogóle nie można wejść oficjalnie i tam zwierzątka mają swój rarytas i są po prostu pod totalną, totalną opieką. Wielkie gratulacje po prostu dla tego governmentu sardyńskiego, z tego względu, że po prostu stworzyć takie miejsce, gdzie z jednej strony jest komercja, turystyka i świetna plaża, a z drugiej chroni się życie naturalne zwierząt, to po prostu rewelacja. Więc Cala Brandinchi ja polecam bardzo, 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 bardzo. Dla mnie to w tej chwili numer 1 na Sardynii. Pełni wątpliwości ruszamy w nieznane. Nie wiemy, gdzie dojdziemy, czy przetrwamy, czy chmara dzików nas zaatakuje. A co to za niespodzianka? Jaki gość wyszedł z lasu. Obiadek idzie. Biedny, zaraz go skasują na kotlety. On jest u siebie. A to niespodzianka, przechodził sobie właśnie pan dzik. Także podsumowując, pamiętajcie tylko o tym, żeby zasubskrybować nasz kanał, zostawić łapkę w górę, komentarz, a za niedługo zwiedzamy kolejne miejsca, kolejne plaże, kolejne fajne miejsca na Sardynii. Do zobaczenia w kolejnej relacji. Ciao, pa!